Witam, witam, z tej strony Tiger. Ogólnie oficjalnie już dla wszystkich informuję, że z Wuniem po prostu zrobiliśmy z was bekę. Że zaczęliście wysyłać na wschodnią paczki. Mieliśmy z tego bekę. A widzicie, wkręciliście się sami, że wysyłacie na tą wschodnią, a oficjalnie zrobiliśmy z was, wkręciliśmy was po prostu w tą zabawę. A wy jako durnie, przeproszeniem, myśleliście, że to jest prawda i wysyłaliście tam. Widzicie, jak można was łatwo wkręcać, byle co? A później się zdziwiliście, że paczki się cofały do was. No, a my mamy ubaw po pachy zarazem z Wowuniem. Widzicie? Zrobiliśmy teraz z was bekę. Ogólnie czekaliśmy na to, żeby oficjalnie wam przekazać informację, że robimy z was bekę, że wysyłacie tam nas tą wschodnią. <laughs> Widzicie. Wystarczyło się nas zapytać, a nie słuchać kogoś innego, bo ktoś powiedział na wschodnią. A wy słuchaliście i wyszliście na durnia. Widzicie. Jak łatwo można was było wkręcać. I wkręcaliśmy ponad połowę ludzi, tak przekonaniem, że o, na pewno na wschodzie mieszkam, na pewno. Ja nie mogę z tego wytrzymać, z waszego e, pisania na fejsie e, tam, że na wschodzie mieszkają. Udało się ten nasz plan. Po prostu wkręciliśmy was mocno. No i mam nadzieję, że macie nauczkę. Lepiej się zapytać nas, niż później wysyłać. Krótko na temat, po prostu wkręciliśmy z, z was równo. Ja i Wunio. Wkręciliśmy was. A wy jak głupi, nie wiem, jak to mogę określić, debile, wysyłaliście tam. I kto wygrał? My wygraliśmy, ludzie. Bo wkręciliśmy was. Krótko na temat. Tam nie istnieje już ta wschodnia. Istnieje gdzie indziej. Inny adres, który już podawałem już nie raz, nie dwa. Wkręciliście się. Przykro mi, ale to był nasz plan, żeby was tak wkręcić, nauczyć was troszkę myślenia i pytanie się nas. A pytaliście się, wysyłam na wschodniej, czy na mineralną?
Mieliście wahanie. A jak napisałem mi na rana trzy Łódź ten? Nie, to w Unii mówi, że na wschodzie. Widzicie, jak was można było wkręcić i wkręciliśmy was. Krótko na temat po prostu. Trzeba myśleć, troszkę się pytać nas, a nie słuchać kogoś, bo ktoś powie na wschodzie. Wschodzie to już nie istnieje od dwóch lat. Jest inny dom, inne mieszkanie. Krótko na temat. Pozdrawiam, elo.